Szanowni Państwo, nazywam się Konrad Stawiski. Pokażę Państwu, jak połączyć się poprzez program Microsoft Teams na zjazd studiów podyplomowych. W mailu, który Państwu przesłałem, jest link do strony Microsoft Teams. Program ten może działać albo w dedykowanej aplikacji, albo w przeglądarce Google Chrome. To niestety koniecznie musi być Google Chrome. Google Chrome ma także funkcję udostępniania ekranu, dlatego też w związku z tym, że jest to bardzo popularna przeglądarka, myślę, że to będzie najłatwiejsze podejście, aby połączyć się na spotkanie. Wystarczy uruchomić przeglądarkę Google Chrome, przejść z maila w link, który został przesłany. Ten to jest link do strony teams.microsoft.com, gdzie jest bardzo długi ciąg znaków pokazujących, na jakie spotkanie chcemy się połączyć. Wystarczy wejść na tą stronę. Tutaj program daje nam do dyspozycji dwie możliwości. Możemy albo pobrać aplikację Windowsową, albo połączyć się przez przeglądarkę, nie instalując niczego jeszcze. Ja myślę, że taka opcja będzie najbardziej sensowna w naszym przypadku. Także klikniemy sobie tutaj Join on the Web instead. Widzimy, że program się łączy, każe nam pozwolić na udostępnienie mikrofonu oraz kamery. Musimy wpisać swoje imię, tak żeby wiadomo było, kim jesteśmy. Następnie kliknąć Join. O, widzimy, że jest komunikat, że ktoś powinien nas wpuścić. To jest informacja, którą ja dostanę, że Państwo próbują się połączyć. To niestety, ponieważ to jest system, powiedzmy, wewnątrzuczelniany, ja to muszę potwierdzić. Także klikając u siebie, że zezwalam na to, mogę wtedy puścić na Państwa na spotkanie.
Wtedy puścić na Państwa na spotkanie.
OK, wyłączę mikrofon, żeby nie było podobne.
OK, wyłączę mikrofon, żeby nie
Teraz, aby mogli Państwo współdzielić ekran innym użytkownikom, trzeba najechać tutaj na przycisk Share i wybrać, czy chcemy udostępniać swój ekran. Pojawi nam się, czy chcemy udostępnić okno, czy chcemy cały ekran. Powiedzmy, że chcemy cały ekran udostępnić. Musimy w to kliknąć, zaznaczyć i nacisnąć udostępnij.
W tym momencie nie tylko naszą kamerę będą widzieć uczestnicy zjazdu, ale także nasz ekran, w związku z czym możemy to po prostu przymknąć i uruchomić, powiedzmy, jakąś prezentację, którą będziemy prowadzić. Wcisnę Escape, żeby stąd wyjść. Pokażę Państwu jeszcze inne funkcje, które umożliwia ten program. Jeśli cofniemy się tutaj do tego meetingu, jeżeli chcemy przestać udostępniać ekran, możemy oczywiście kliknąć tutaj Stop Sharing. Poza tym mamy jeszcze opcję, żeby pokazać, kto jest teraz tutaj. Ja Państwu dam uprawnienia organizatora spotkania, ale no to zrobię potem, jak już Państwa tutaj wypuszczę. Poza tym mamy też inne opcje, które nie wiem, czy będą do końca konieczne. Inni użytkownicy mogą się w każdej chwili odezwać. Możemy też takiego użytkownika no po prostu tu dać mu prawo głosu, on sobie sam może się także no po prostu spowodować, że jego mikrofon będzie aktywny, tak? W tym momencie, na przykład jeśli ja bym swój mikrofon uaktywnił, raz, dwa, trzy, cztery, Widać, że ja teraz mówię, prawda, także zmienił się ekran, także mogą Państwo w ten sposób zauważyć, kto do Państwa mówi, udostępnić coś, pokazać i tak dalej.
Raz, dwa, trzy, cztery. Widać, że ja teraz mówię, prawda, także ekran, także mogą Państwo zauważyć, Państwo mówi, udostępnić, pokazać.
Myślę, że poza tym tego programu powinna być intuicyjna, aby wyjść potem z tego spotkania, wystarczy po prostu kliknąć w tą tutaj czerwoną słuchawkę i zamknąć okno przeglądarki.
Myślę, że poza tym tego programu powinna być intuicyjna, aby wyjść potem z
Dobrze, dziękuję bardzo za uwagę.